W rozmaitych analizach poświęconych sektorowi energii możemy spotkać takie pojęcia jak sprzedaż gazu, przesył gazu czy dystrybucja gazu. Na pierwszy rzut oka mogą się wydawać one tożsame, natomiast rzeczywistość jest nieco bardziej zniuansowana. Pojęcia, o których mówię, zostały zaczerpnięte z nomenklatury prawniczej, co oznacza, że określają w sposób bardzo precyzyjny czynności wykonywane przez poszczególnych członków czy poszczególne podmioty funkcjonujące na rynku gazu. Przesyłem gazu nazywamy transport błękitnego paliwa poprzez rurociągi posiadające największą przepustowość. Spółką, która czuwa nad poprawnym funkcjonowaniem systemu przesyłowego w naszym kraju, jest Gaz-System. Do rurociągów przesyłowych zaliczamy m.in. gazociąg jamalski, za sprawą którego do Polski trafia gaz ze wschodu. Za sprzedaż gazu odpowiadają spółki obrotu, które kupują gaz od jego producentów i sprzedają odbiorcom finalnym. Są to zatem te podmioty, z którymi mamy podpisane umowy na odbiór surowca. Dystrybucja gazu leży w gestii operatora systemu dystrybucyjnego, którym w naszym kraju jest Polska Spółka Gazownictwa. Odpowiada ona za dbałość o stan techniczny sieci dystrybucyjnej, za jakość gazu, który trafia do odbiorców indywidualnych oraz za wszelkie kwestie związane z rozbudową sieci dystrybucyjnej.